Jakoś usiąść, nie wiem, tak czy tak.
Strasznie kiepsko wstaję.
Moje początki w sprzedaży.
Mam na imię Julita. Pracuję w Merixie od listopada, więc to już będzie ponad pół roku.
Michał Lisewski, business developer, w Merixie pracuje od 4 lat.
Nazywam się Michał. W Merixstudio pracuję od początku lutego 2018 roku, czyli już za chwilę 2,5 roku.
Nasz dział jest podzielony na inbound i outbound. Ja pracuję w dziale inbound, więc przychodzą do mnie klienci, którzy już są zainteresowani pracą z nami potencjalnie, którzy mają potrzebę, chcą stworzyć jakiś software.
To polega na nawigowaniu i braniu udziału w wstępnych rozmowach i konsultacjach, w zbieraniu i analizowaniu wymagań technicznych, ale i biznesowych, w dobieraniu odpowiednich kroków, w dobieraniu odpowiednich rozwiązań, negocjowaniu warunków biznesowych. To wszystko składa się, powiedzmy, na ten etap rozmowy z klientem.
Natomiast business developerzy to są osoby, którzy wychodzą do klienta. Uczestniczymy w eventach, wykonujemy research, prowadzimy kampanie cold mailingowe i w ten sposób po prostu próbujemy nawiązać kontakty z ludźmi.
Jest to stanowisko sprzedażowe, natomiast jest to stanowisko sprzedażowe, które łączy ze sobą analityczne myślenie, analizowanie wymagań po zebraniu ich. To z kolei musiałoby łączyć się z pewną znajomością, czy może zainteresowaniem technologiami. Musimy mieć pewne zrozumienie tego, jak działają technologie, aby móc zrozumieć, w jaki sposób możemy pomóc klientowi lub zrozumieć jego wymagania.
Przede wszystkim musimy mówić po angielsku, to jest must have, bo pracujemy prawie w 100% z klientami z zagranicy.
I dobrze jest mieć na przykład taki jeden lub dwa segmenty, powiedzmy branżowe, w których specjalizuje się w sposób szczególny. Może być to edtech, może być to fintech, może być to healthcare, może być to na przykład real estate. Dobra jest też, powiedzmy, jakieś doświadczenie międzynarodowe.
Z mojej perspektywy najfajniejsze jest to, że cały czas robimy coś nowego, że nigdy nie ma nudy. Przychodzi jakaś firma, która może być z najróżniejszej branży, nawet z branży, której nie znasz, i dowiadujesz się bardzo szybko rzeczy o tej branży, wchodzisz w tą branżę.
Niedawno jeden z moich klientów debiutował na Product Huncie i był bodaj trzecią najważniejszą premierą tego dnia właśnie na Product Huncie, firma z segmentu fintech. Absolutnie pierwszy klient, którym się tak opiekowałem od A do Z. Widzę po prostu, jak rośnie jego, powiedzmy, potencjał ludzki, zatrudnia kolejnych marketingowców, zwiększa, że tak powiem, rozpoznawalność swojej marki. Cieszą mnie wszelkiej maści po prostu przedsięwzięcia podejmowane przez moich klientów, bo świadczy to o tym, że my również dowieźliśmy produkt lub usługę, które pomogły im wykonać krok do przodu.